Właśnie się zastanawiałem.
Witaj na Freję.
Okłamałeś mnie.
Co? Klnę się na wielką matkę, że...
Skończ już z tą bogobojnością. Wiem, że należałeś do drużyny Morkwarga.
No proszę, bardzo jesteś przenikliwy, ale jednego nie przewidziałeś. Jestem tu w towarzystwie uzbrojonych po zęby ludzi. Zaraz ich poznasz bliżej.
Nie jestem błędnym rycerzem, tylko wiedźminem. Nie przyszedłem wymierzać ci sprawiedliwości.
To czego wypytujesz o przeszłość?
Bo muszę wiedzieć, co naprawdę stało się w ogrodzie. Inaczej nie zdejmę klątwy z Morkwarga.
A po cholerę, ten chuj powinien się męczyć aż po Ragnarok. Jeden dzień dłużej.